Siema, witajcie na kanale GDfootball. Dzisiaj przeprowadzimy pierwszą recenzję korków od Pumy na naszym kanale. Mianowicie będzie to model Future 19.1. W tych butach grają m.in. Luis Suarez czy też Antoine Griezmann.
Korki przetestujemy pod względem wygody, kontaktu z piłką, wytrzymałości, zwrotności i wyglądu. Możecie je kupić na stronie eno10.pl. Z kodem rabatowym GDFOOTBALL otrzymacie 10% rabatu. Oczywiście oglądajcie filmik do końca, żeby dowiedzieć się, jak sprawują się te korki, a my zaczynamy.
Korki Puma Future 19.1 to przede wszystkim rewolucyjny but. Dzięki połączeniu technologii Netfit z EvoKnit Pro sami decydujemy o sposobie sznurowania. Pozwala nam to na indywidualne spersonalizowanie obuwia pod naszą stopę i styl gry. Przednia część cholewki to konstrukcja 3D Havoc Frame, umożliwiająca dokładne czucie piłki nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Przyczepność w korkach zapewnia solidna i lekka podeszwa Rapid Agility, gwarantując pewną trakcję oraz zdecydowaną zwrotność na naturalnej jak i sztucznej nawierzchni. But wygląda na dość masywny, a w rozmiarze 43 waży około 221 gram. Wytrzymałość buta nie zawodzi. Podczas testów korki nie doznały żadnych poważnych uszkodzeń. Design oraz wygląd zdecydowanie przyciąga uwagę. Puma stawia na różne kolorystyki, więc każdy z pewnością znajdzie coś dla siebie. Od samego początku korki Puma Future 19.1 przypadły mi do gustu. Rzeczywiście czuć różnicę przy wiązaniu butów na różne sposoby, trochę inaczej się zachowują. Wygoda również jest na bardzo wysokim poziomie, cholewka fajnie dopasowuje się do stopy, chociaż wydaje mi się, że z przodu buta jest trochę za dużo miejsca i przez to wydaje się on bardziej masywny. Moja ocena to 8 na 10 punktów.
Moja ocena to również 8 na 10 punktów. Z początku myślałem, że system sznurowania nie będzie nic dawał, natomiast myliłem się. Za każdym razem jak wychodziłem na piłkę, to testowałem różne sposoby wiązania i teraz na obrazku widzicie moje optymalne wiązanie. Natomiast jedyną znaczącą wadą jest to, że but ma bardzo wysoki czub i czasami ciężko się podbija piłkę.
Dzięki wielkie za uwagę, że zostaliście do samego końca. Jeżeli filmik Wam się podobał, oczywiście zostawcie motywacyjną łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał tutaj na dole.
Oczywiście buty możecie kupić na stronie eno10.pl z kodem rabatowym GDFOOTBALL otrzymacie 10% rabatu, także się opłaca. Oczywiście wbijajcie, macie link w opisie. No i co, my się z wami żegnamy. Trzymajcie się i do następnego.
Siemano.